Znajdujesz się teraz na stronie z formularzem, ostatnim krokiem przed rozpoczęciem nagrywania. Formularz wypełnij, podaj proszę poprawne dane kontaktowe. O publikacji Twojego nagrania oraz zainteresowanych pracodawcach poinformujemy Cię drogą mailową. Wybierz również odpowiadające Twoim kompetencjom stanowisko, o które się ubiegasz. Wypełnij pozostałe pola. Aby móc być prezentowanym na stronie JobHydePark Arbeit CH, na naszych kanałach na YouTubie oraz Google+, musisz wyrazić zgodę na publikowanie przez nas Twojego nagrania. Zapoznaj się z regulaminem, zaakceptuj go, pamiętaj o następujących kwestiach. Pamiętaj o odpowiednim wyglądzie i miejscu nagrania. Zwróć uwagę na odpowiednie oświetlenie Twojej osoby. W nagraniu nie reklamuj żadnych firm czy instytucji. W nagraniu nie mogą brać udziału osoby trzecie. Twoje nagranie nie może zawierać treści promujących hazard, produkty alkoholowe czy tytoniowe, rasizm, erotykę bądź inne formy ksenofobii, agresji czy stalkingu. Nie podawaj danych osobowych i kontaktowych. Zaprezentuj się w języku kraju, w którym ubiegasz się o pracę. O zamieszczeniu Twojej wizytówki decyduje ostatecznie osoba weryfikująca nagranie. Arbeit CH nie odpowiada za treści zamieszczone w nagraniu przez użytkowników. Do zobaczenia przed nagrywaniem.